Siema, siema. Ogólnie nagrywałem przed chwilą tą reakcję, tylko był straszny problem z dźwiękiem. Witam was po kurwa dużym powrocie na moim kanale. Mówiłem na tamtej reakcji, co niestety już nie ma, więc się nie wypowiem. Wypowiem się jeszcze raz. <laughs> To tak, ja jestem obustronny według chłopaków. Sprawdzałem już tą odpowiedź wczoraj i różne reakcje. Jestem zdania takiego, że żeby się jakoś tam nie kłócić, ale bądź co bądź White Widow troszeczkę odjebali, bo oni zaczęli, a Szpaku jakby po prostu do tego wrócił, żeby bronić swoich fanów. I że takie niepotrzebne, że się zjebali i usunęli. <coughs> No ale ogólnie jestem obustronny, chociaż na razie wygrywa Szpaku. Aleshen zajebiście, jeśli chodzi o melodyczność i w ogóle o odpowiedź i <clears throat> no te zaczepki, w ogóle wszystko. W sensie mówię, co ja mówiłem na tamtej reakcji, co niestety już nie powtórzę, bo tam została nagrana, ale musiałem ją usunąć. Dobrze, przejdźmy do nie nagrywania, tylko do reagowania, do sprawdzania.
Willy, kurwa, mamy to!
A i jeśli chcecie, żeby reakcje wróciły, to zostawcie tu polubienie i subskrypcję na moim kanale, ponieważ dawno mnie nie było i też nie wiem, czy wracać, czy nie, czy zająć się innymi rzeczami, więc możecie mi powiedzieć. Lecimy.
Psychiatryk na niskich domkach uświadamia najskuteczniej. Wiem, że jak będę miał wypis, to puszczę ostatnią łezkę wciąż. Zajebana syfem bania, ale czyste serce, mówi ziomal na depresji. Uwierz, wrócisz prędzej niż myślisz. Z sali numer 1, druga w nocy słyszę piski. Wjechał nowy psychol, jęczy bardziej niż dziwki. Pierwsze dni tu nie umiałem słowa wypowiedzieć. Nie widziałem jutra, ludzie stracili tu cienie. 7 rano wstaję, słyszę szpaków, wbija gwóźdź do deski. Nowy dzień, nowe problemy, w głowie już helikopter. Gdyby kuska nie skakała, to by cofnęła się w czasie.
A i chciałem powiedzieć, że jestem na bieżąco odnośnie tego i jeśli chcecie moje reakcje na tamten temat, W sensie na te disy Szpaka i Maciasa i na Garfielda tak naprawdę, bo od Garfielda się zaczęło, a ogólnie to się zaczęło od, wiadomo, Insta Story Barry'ego i Maciasa. Maciasa, jak tam <clears throat> chyba była jakaś odpowiedź, że <clears throat> jak słuchasz Szpaka, to spierdalaj, a potem Barry wstawił na story z tym, że Barry, może taki obraz was do fanów Szpaka. Także sprawdzamy, lecimy dalej i powiedzcie mi, czy chcecie reakcję na to, czy to już nie ma sensu.
Wypowiedzianych słów nie cofnę, który raz z tego korzystać. Byłem benzowragiem, ćpunem, co od śmiecia zyska. Gaz pieprzowy na niedźwiedzie, wjazd na auto, auta w piskach. Gaz pieprzowy na niedźwiedzie, tylko nie pytaj na kogo, bo wartościowa oczy to trochę niezdrowo. Kłamiesz o powstaniu, wiem, że robisz to z głową. Mam kilka dowodów, ale blokuję je RODO, RODO. Najpierw gra gitara, potem wstajesz lewą nogą. Groziłem, to prawda, to, że przeprosiłem, prawda. Co mnie nie zabije, wzmocni, do złych ludzi wraca karma. Maina nigdy nie jebałem, powiedz mi, po co tak kłamać. 50 na 15, ciężko było nie spierdalać. Mimo tego, że w nas biegli, wróciliśmy się po paka. Gugu z Bytomia było pierwsze, a drugie te od Szpaka. Może na to się wypowiesz, nie tylko na co masz smaka. Nie boję się emocji, też umiem do Majka płakać. Pomijając to, że pogodzeni jakąś chwilę temu. Czy skończyły ci się wersy, czy zabrakło może tlenu? Leżę w szpitalu drugi tydzień, kleję to w krytycznym stanie. Na pastergie jak wyszedłem, to prawie się zajebałem. Błędy z przeszłości, do teraz jest mi głupio. 6 lat na Śląsku miałem Las Vegas parano. Mówi, że groziłem tobie, kurwa, zrobiłeś to samo, ej. Że wiedziesz na chatę nam i naszym mamom, ej. Kto by nie przeprosił, byłby kurwa jebaną kurwą. Wiesz dobrze, jaka prawda, tylko robisz na nią dwóje. Dobrze byłoby popatrzeć najpierw, w jaką stronę plujesz. Nie pisz mi, że gra gitara, jak zaraz ją rozpierdalasz. Byłem młody i naiwny, teraz słowa to mój kałach. Piszesz, że nie zamierzasz się prężyć. Yeah. Robisz to, jak jest okazja. Fanbase masz duży, twoja magia to perswazja. Sapkubiego świetnie klei się swoimi emocjami. Tak, masz rację z tymi przeprosinami, ej. Jak mam być taki szczery, kiedyś dużo cię słuchałem, bo ludzie z problemami przyciągają się nawzajem. Też miałem ciężkie dzieciństwo, Szpaku, nie jesteś sam. Właśnie chyba przez to ludziom daję nowy stan. Wajma miał szansę skleić te dwa różne światy, ale nie pykło. Już nie kłam, dobrze wiedział twój menago, jakie Gugu pierwszy było. Dziękuję pani psychiatrze za przepustkę. Może usnę dziś jakoś bez leków. Podobno mam być ci wdzięczny, ostatnie dni czułem pustkę. Teraz jestem wkurwiony, mówisz jedno, robisz drugie.
No i czekamy na reakcję White Widow, znaczy reakcję na dissa White Widow z odpowiedzią. Mam nadzieję, że to wyjdzie dzisiaj, bo słyszałem, że wyjdzie dzisiaj. O ja pierdolę, ale się kurwa czasy zmieniły. <laughs> Lawenda reakcja. <coughs> Akurat się to wyświetliło. No i co? No i tyle, nie? Komentujcie, lajkujcie i powiedzcie, czy i na co reagować i ogólnie na temat tej sytuacji i na temat tego wszystkiego. Siemano, bye i cześć.